Pokemony ewoluują, aby stać się silniejsze i użyteczniejsze. W niektórych przypadkach jednak może okazać się, że ich wcześniejsza forma lepiej spełnia się w pewnych rolach, do których po ewolucji już się nie nadają. Czasami ewolucja to obusieczny miecz, który sprawia, że osoba zastanawia się, czy to naprawdę dobry wybór. Przedstawię wam dzisiaj kilka Pokemonów, których czasami lepiej nie ewoluować. Zacznijmy od Pokemona, który niekoniecznie jest w 100% przypadków lepszy od swojej ewolucji, ale może być z nią do pewnego stopnia równy. Pikachu to Pokemon, który jako maskotka serii jest na różne sposoby specjalnie traktowany. Czy to poprzez dostanie własnego ruchu Z, czy możliwość Gigantomaxowania, Game Freak nie kryje swojej miłości do tej żółtej myszy. Najwcześniejszy przykład owych uczuć możemy zaobserwować już w generacji drugiej, w której zaistniał przedmiot pod nazwą Light Ball. Kulka ta ma specjalny efekt podwojenia obydwu statystyk ataku Pikachu, który ten przedmiot trzyma. Żaden inny Pokemon, nawet Raichu, nie będzie w stanie się cieszyć z efektów Light Balla. Statystyki Pikachu po podwojeniu przewyższają te należące do jego ewolucji, co oznacza, że Pikachu trzymający Light Ball faktycznie jest lepszym, przynajmniej pod względem ofensywnym, Pokemonem niż Raichu. Mowa to jednak o Raichu bez żadnego przedmiotu. Ta mała różnica ataku może być łatwo załatana poprzez danie mu Choice Specs lub Life Orb. Jedyną przewagą Light Balla w tej sytuacji jest brak jakichkolwiek niekorzystnych efektów, które towarzyszą wymienionym przedmiotom. Dlatego Pikachu w ekstremalnych przypadkach wciąż możecie znaleźć na polu walki zamiast jego większej, pomarańczowej formy. Pokemonem, który ma bardziej przekonujące argumenty co do jego użyteczności w porównaniu do jego ewolucji, jest Chansey. W przeciwieństwie do Pikachu nikt nie używa Chansey czy Blissey jako Pokemonów ofensywnych. Ich rola to pomaganie drużynie i przyjmowanie na siebie specjalnych ataków. Jeżeli porównamy obydwa te stworki, możemy zauważyć, że Blissey otrzymuje minimalny wzrost każdej statystyki poza specjalnym atakiem i obroną, które doświadczają całkiem znaczącego wzrostu. Ale jak już wspomniałem, mało kto będzie chciał korzystać z ofensywnych możliwości tego Pokemona, więc głównym jego atutem jest przeogromna specjalna obrona. I tak się składa, że Chansey nie tylko może z Blissey w tym konkurować, ale i z łatwością ją przewyższyć. W piątej generacji do gry został dodany Eviolite, przedmiot zwiększający o 50% obie statystyki obrony Pokemona, którego trzyma. Jedyną zapłatą za tak dużą korzyść jest to, że przedmiot ten działa jedynie na Pokemonach, które nie osiągnęły jeszcze swojej finałowej formy. Nie ukrywam, że Eviolite jest powodem, dlaczego ten film w ogóle może powstać, bo większość Pokemonów, która jest uważana za lepsze od ich ewolucji, może za to podziękować właśnie temu przedmiotowi. W tym na przykład Porygon 2. Co prawda jego ewolucja Porygon Z jest Pokemonem nastawionym na ofensywę, ale nie przeszkadza to Porygonowi 2 w byciu Pokemonem defensywnym z możliwością zadania nie najgorszych obrażeń. Jego czas na polu walki jest tylko przedłużany poprzez znajomość ruchu Recover. Dzięki mniejszej szybkości i typowi normalnemu staje się on też całkiem świetnym użytkownikiem Trick Room, co jest szczególnie doceniane w podwójnych walkach, gdzie Pokemon ten okazuje znaczną dominację nad swoją ewolucją. Type Null i Silvally na bycie inspirowanymi Arceusem nie są najlepszymi Pokemonami. Każda statystyka Silvally'ego jest identyczna i można by powiedzieć nawet dobra, ale tyle nie wystarczy, aby zrobić z niego dobrego Pokemona. Jedyną rzeczą, jaką zyskuje po ewolucji z Type Nulla, jest szybkość. Tak więc Type Null ma dokładnie te same, nawet dobre statystyki, które w przypadku defensywy mogłyby się stać naprawdę dobre, jeżeli tylko wręczymy mu Eviolite.
Jest to Pokémon, który może dobrze korzystać ze swojej wytrzymałości dzięki umiejętności Battle Armor zapobiegającej uderzeniom krytycznym i ruchowi Rest pozwalającemu na szybkie odzyskanie wszystkich punktów zdrowia, zwykle parowane z ruchem Sleep Talk. Ostatnim na dziś Pokémonem lepszym od swojej ewolucji jest Murkrow. Jakim cudem ten Pokémon, który otrzymał ewolucję w generacji czwartej wraz z tuzinem innych Pokémonów, aby ktoś ich wreszcie zaczął używać, znajduje się na tej liście? Widzicie, Murkrow ma coś, czego Chansey, Porygon 2 i Type Null nie posiadają. Okropne statystyki. Statystyki nie warte umiejętności Moxie, czyli ukrytej umiejętności Honchkrowa nastawionego na ofensywę. Zamiast tego mały Murkrow posiada umiejętność Prankster. Część z Was pewnie wie, jak niesamowicie użyteczna jest ta umiejętność. Daje ona każdemu ruchowi statusowemu pierwszeństwo, co pozwala w większości przypadków na ruszenie się jako pierwszy w danej turze. Tylko że istnieje masa Pokemonów znających Prankster, dlaczego ktoś miałby wykorzystać do tego Murkrowa, a nie na przykład Grimmsnarla? Cóż, tak się składa, że w Pokemon Scarlet i Violet Murkrow to jedyny użytkownik Prankster mający dostęp do ruchu Tailwind, który na 4 tury podwaja szybkość wszystkich Pokemonów po twojej stronie, nawet jeżeli zmienisz Pokemony. Za czasów Sword i Shield można było zaobserwować masę Whimsicottów używanych właśnie do tego celu i strategia ta jest po prostu tak dobra, że już we wczesnych etapach kompetytywnego Scarlet i Violet możemy zobaczyć, jak jest odtwarzana nawet przy użyciu takiego Pokemona jak Murkrow. Z jakich Pokemonów, które wciąż mogą ewoluować, wy lubicie korzystać? Możecie podzielić się tym w komentarzach. Po więcej nowości, ciekawostek i wszystkiego innego o Pokemonach zachęcam do subskrypcji kanału. Do usłyszenia w następnym materiale.